Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z serii Alloc pyta, widzowie odpowiadają. No i ostatnio było zadane pytanie Wam, kiedy kończy się mokre, a zaczyna wilgotne. No i padło sporo odpowiedzi, oczywiście dużo się odpowiedzi powtarzało. No i właśnie tutaj zrobiłem to top pięć znowu odpowiedzi. No i oczywiście top pięć i top cztery to są odpowiedzi, które najczęściej się pojawiały, więc tak, top pięć, czyli najczęstsza odpowiedź. Mokre kończy się, gdy zaczyna się wilgotne, a wilgotne, kiedy kończy się mokre. No, mało ambitna odpowiedź, ale najczęściej się pojawiała, więc no, musi się tutaj pojawić. Top cztery, czyli druga najczęściej pojawiająca się odpowiedź. Mokre jest wtedy, gdy pada deszcz, a wilgotne, kiedy się ten deszcz skończy, czyli po deszczu. No, też mała ambitna odpowiedź, no bo taka, hmm, jakby to nazwał, oklepana trochę. No i teraz trzy odpowiedzi, które no, wzbudziły we mnie jakiś tam chociażby mały uśmiech. <clears throat> Więc tak, top trzy. Kiedy przelecisz swoją panienkę, to przestaje być mokra, ale wciąż jest wilgotna. I to jest y, odpowiedź od Rafała Z. Rafał Z, taki ma nick. Nie wiem, Z to podejrzewam, że skrót od nazwiska, więc. Druga odpowiedź to, czyli top dwa, jest od Piccolo dwanaście i to jest odpowiedź, jeżeli widać krople, to mokre, a jak nie widać kropli, to wilgotne. No w sumie taka bardziej już ambitna odpowiedź, trochę więcej włożył w to niż, niż właśnie ci z deszczem. Także jest jako top dwa. No i top jeden, czyli odpowiedź, która wywołała u mnie największy uśmiech, wręcz śmiech. Jest to odpowiedź od Wiewiór Orzechowy i to jest: w Sosnowcu mokre się nie kończy. <laughs> I po prostu zmiażdżył mnie tym, tą odpowiedzią. No, także ja Wam dziękuję za odpowiedzi. No, mam nadzieję, że w następnym, znaczy w tym, pod tym odcinkiem będziecie mieli więcej śmiesznych odpowiedzi, bo fajniejsze są, mówię, te śmieszniejsze odpowiedzi, takie, które można się z nich pośmiać. Wtedy jest jakaś frajda z tego. No i pytanie na dziś. Co to jest zielone, ogolone i skacze? No, także możecie odpowiadać. Pytanie będzie i w filmiku, i w opisie, i w komentarzu, i w tytule. Wszędzie będzie. Także możecie sobie odpowiadać. Zielone, ogolone i skacze. No ja już jestem ciekaw, co wy tam napiszecie. A tymczasem trzymajcie się i cześć.